Siemanko widzowie, ja jestem Krzychu, słuchajcie, będzie oczywiście kolejny odcineczek z BeamNG Drive. Dzisiaj będzie Stasiu Blacharz, ale widzę, muszę nową serię wymyślić, bo ta jest taka, no już nudna się zaczyna robić, według mnie. No i co? Yy, lecimy po samochód. Dzisiaj jest strasznie dziwny traf. Dzisiaj są do naprawy dwie B M ki. Jedna klasyczna, druga taka no niezbyt ładna. A jedziemy znów Wolwiakiem, tylko teraz innym, bo laweta jest w rozsypce. Jedziemy tak, bo tak to się nie da. Ta laweta nie wiem czemu nie ma A B S u. Tak, podobno jakiś młody rozwalił, bo driftował na parkingu i siódemą ojca na parkingu driftował i poszło z dymem wszystko. Cały misterny plan poszedł. No. B M K rozwalona, podobno jakiś przód. Te. A ta laweta tam lata. Wspominam w ogóle, że ja z lawetą jadę. Powinienem się spojrzeć i zahamować, ale tam nie jest o to. Przynajmniej kierunek wrzucę. Teraz będzie tu. Trochę za późno ten kierunek. O, widać ślady walki. No, tu podobno gdzieś. No, stoi. Rozbitek. Spróbujemy tutaj na lustereczkę przejechać, ale ja tu nie widzę tej lawety. No i żeby się Volvem wrąbał tutaj. Ciężko, ciężko. Po co tu wjeżdżałem? No i teraz by tutaj i se Volvo rozwaliłem i wszystko poszło.
No genialnie. Zapowiada się wyśmienicie. A ty, Volvo! Ty, no, no, no. Ja pozwoliłem jechać? Dostałeś pozwolenie? Dostałeś? No, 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 no. Pozwolenie jakieś, coś, ten? Tego typu? Kotrzamo na fen, coś, ten, tego, no, no, no. Aj. I rozkładamy tą kulumbrynę. Jest rozłożona. O, to widzę, wam pokazałem kolejną naszą B M-eczkę. Pewnie wiecie, co to za B M. To koło było włamane. Pewnie już widzieliście, co to za B M K. Jak fani marki to wiedzieli, ale w sumie fani, nie fani też będą wiedzieć, co to za samochód, bo to jest <clears throat> piękny klasyk. Jedna z najładniejszych B M-ek. No. Piękna, klasyczna Bawara. Tata jest taka. Ble. Ale tamta to będzie luksus. No. Tak będzie. Nie zmyślam. Dobra, chyba tak jedziemy bez przypinania. Będziemy po prostu bardzo wolno jechać i tyle. No wiedziałem, żeby tego nie resetować. Wiedziałem. No i teraz od nowa trzeba w tym wjeżdżać. Ja nie mogę. Wiedziałem, że tak będzie. Po prostu to było pewne, że takie coś się stanie. Ale to mniejsza o to. Jeszcze raz po prostu trzeba. Ja nic nie widzę. Walnąłem jeszcze tyłem. Pozdro. Więcej skasujemy klienta. Klient nie widzi. Jest git. Bo wiem, że tak było. To tak było. To tak było, to nie ja. To złego to nie ja.
No, stoi. B M K ogarnia życie, chyba ogarnia. Ogarnia, życie ogarnia. No Boże kochany, jakie to upierdliwe ta laweta jest. Takie są widzowie realia. No i się odczepiła, no i super. A teraz to laweta będzie wbita w ścianę. No zawali się po prostu. Elegancko. A typowy dzień w pracy. <clears throat> No. Trzeba będzie wciągać za kropeczki. Ten zderzak to się nie przyda. Za co by tu chycić? Tutaj jest eleganckie miejsce. No nie. Teraz nie odjedziesz, śmietniku.
Dobra, później się rozładuje. Będzie się trzymać przynajmniej. <clears throat> Teraz się nie będę z nią szarpał, bo to będzie jeszcze gorzej zaraz. Więc to nie ma sensu. Dlatego jedziemy sobie. I teraz musimy jechać bardzo spokojnie. Nie możemy dawać miodu i dociskać prawego buta. Nie można teraz dawać miodu, a jednak można. E no, Volvo nie ma mocy. Pod lawetą. Nie ma w ogóle. Nie ma w ogóle mocy, bo to, to, to zero jest. Ono ma zero i zaraz będzie leżeć jak skibidi. Zero ma, zero ma. Tu, tu. Hops, hops. Majster. Nie, majster ma inną. Majster ma model starszą. Model. Model. Co ja gadam? Bo to widzowie, jakby kto nie widział, to jest siódema oto. To jest siódema, nawet nie wiem jaka modelowo dokładnie, ale wiem, że siódema. <clears throat> Nie zagłębiają się. Ja w ogóle tych filmów nie ustawiam, nie wiem jakie biorę samochody, ale to... To taki fun fact. Te. Ale hebelki ma Volvo Primik. Prime Heble normalnie. Ty no Prime i Heble. No eleganckie. Hebluny. Ach. Czarna Bawara powoli się toczy, zadnie latamy w noc. Niemiecki dyliżans. Kiedyś to były fury, teraz to nie ma. Jeden, dwa silniki. Jeden, dwa, jeden, cztery. Kiedyś to było. Pięć litrów. Kiedyś to tak, a teraz to nie ma. Panie, kiedyś to było, teraz to nie ma.
To będzie technicznie naruszone, ale tu nie mam kropek, żeby tak, tak, jako tako pociągnąć. Więc ja muszę wziąć reper. Ojoj! Jej! Wywaliło nam samochód! Zawsze o tym marzyłem! Zawsze marzyłem o tym, żeby wywaliło nam samochód na filmie. Jej, to było moje marzenie! Wow! Jej! Więc widzowie, wracamy na bazę z powrotem. No i powiedzmy, że mamy samochód już gotowy, tylko że wrócimy sobie na bazę. Tak, widzowie, tak to jest z tymi modami. Mody, widzowie, musicie pamiętać, że to urządzenie często działa źle na mody. Tylko ja pobrałem nowe mody, zapomniałem tego sprawdzić przed filmem, bo było mi bardzo potrzebne jakieś nowe samochody do filmu. Więc, no, wtopa. Mówię, żeby tak robić, zapomniałem. No. Ale przynajmniej laka ładnie pali, tylko że na jedno koło ciągnie. A wiecie, czemu na jedno koło ciągnie? Nie wiem, czy wiecie, czy nie. Otwarty dyfer. Taka odpowiedź jest. Jedno koło po prostu, no rozpina dyfer, no. Co tu więcej mówić. Dyfer odpina i jednego koła nie ma. Teraz też na jedno ciągnie, widzowie. Teraz na dwa pociągnęło przez chwilę. Ale w takim drifcie, jak nie ma zaspawanego dyfra, o teraz chwilkę pociągnęło na dwa. Ale tak to cały czas, widzowie, na jednym jechało. No na jednym idzie cały czas kole. Może jakby dwóje wbił? No coś tam teraz bokiem go bujnęło, ale...
Dobra, widzowie, powiedzmy, że już mamy samochód gotowy. No takie zaoralia z tymi modami. Są mody, których nie wywala, bo są po prostu dobrze zrobione, a są mody, które są takie, że ich wywala, nie? No proste. Proste i logiczne. Jest taka grupa modów, co wywala to urządzenie, ale to urządzenie jest dobre, no nie powiem, nie odinstaluję go. Bo się przydaje, widzowie, do tych filmów Stasiu Blacharza. No. Widzowie, D P I se w myszce zwiększyłem. O, teraz się sprawi. <coughs> No tak. <coughs> Bo... A widzowie, sprawdźmy, jaki tu jest jeszcze motor. Tylko gdzie to jest otwarcie maski? No gdzie? Ja się pytam, gdzie? Tutaj ja nie mogę. Tarara. To jest V osiem chyba. Czy V dwanaście? No nie, no niemożliwe, że V dwanaście. Nie wiem. Co ty myślisz? Nieważne. Dobra, nieważne. Zamknijmy maskę skopa. Teraz trzeba jeszcze domknąć. No, elegancko. B M W. I w lampy. Nie no, elegancka B M W jest. Tu widzowie, pojedźmy. Zobaczcie, bo tam przy moście jest kolejny. O, tu widzowie przy moście, a ten Wolwiak nawet się trzyma drogi. Jako tako się trzyma drogi. Zobaczymy, czy widzowie ta bawarka, ale płotywka ładna. Czy widzowie dojedzie o własnych siłach? Jeśli dojedzie, to Sigma, jeśli nie, to nie. Dojedzie widzowie o własnych siłach. Dobra fura, stara Bawara to jest najlepsze samochody są. Widzowie. Stare Audi takie dobre nie jest, ale chociaż Audi nie jest, ale wolę. Audi nie jest najgorsze, ale i tak wolę B M W. To nie zmienia faktu, że wolę Bawarę.
Ale Audi stare mi się... Nie no, w sumie osiemdziesiątka stara mi siedzi. Albo Quattro. Quattro Sport. No tak. Albo jeszcze widzowie Audi Seta. Audi Setę musimy zrobić w tej serii. Bo Audi Setka naprawdę ładna jest. Taką dwa trzy silniczek za Audi. Z Audi dwa trzy silnik to jest dobry. To Volvo bez lawety się zbiera. I nawet się drogi trzyma. Nawet się słucha to, to Volvo. Takie, takie trochę przymulone to Volvo jest, ale się trzyma, słucha i tak dalej. Jest Sigma. Jest Sigma Boy. Tak, widzę, musimy zrobić tak, bo ten ludzik jakby zostanie i będzie tutaj sobie fizycznie stał. A to musimy stąd zgarnąć. Ma ładna płetwa, ładna. Stara Bawara. Ale bym dał, żeby taką mieć w realu. Taką płetwę. A, jaki piękny dźwięk. No, elegancki wjazd. Jak Bawara, to trzeba bokiem. Bavaria Motors Wondercraft. Eleganckie. Dobra, bierzemy się za naprawę, bo zaraz się normalnie rozpłyniemy z tą B M ką. A naprawdę ja kocham takie stare Bawary. Piękne są. Nie moja wina, że mi się podobają. Płetwy takie stare, a piękne. A co piękne samochody, nie? Te przody to po prostu takie, wiecie, zagięte, nie? W dół.
Musimy sobie robić jazdę testową przed założeniem części. Trzeba pod kościółek oczywiście polecieć. Przetestować, czy jest dobrze złożony napęd i czy dobrze są opony, czy opony nie spadają w trakcie skręcania. Nie, jest wszystko elegancko. Elegancko jest, chyba jeszcze się upewnię. Upewnię, czy, czy jest najlepsze. A czy jeszcze dwójka wchodzi dobrze, no. Czy jeszcze dwójka dobrze działa i czy silnik na dwójce nie zamula. O. Trochę przymulił na dwój. Ale to za mało miodu dostałam, za mało miodu, za mało. Jedyneczka w tutaj priming. Stara Bawara. Piękne. Ale ja mam fan z takiej jazdy, nawet w grze, nie? Dla mnie to jest po prostu coś pięknego. Dobra, widzowie, zakładamy sobie części. I teraz się delektujmy. Widzowie, dajcie łapkę w górę, jeśli wam się podoba ta B M K. Bo mnie się bardzo podoba. Jestem ciekawy, czy macie taki sam gust, jeśli chodzi o klasyki jak ja. Ale się zbiera ładnie skubana. Troszkę przymula na dwóje, ale na jedyneczce jest priming. Jeśli chodzi o bączki. Dobra widzowie, tym widokiem byśmy kończyli ten odcinek. No i co? Je- jeżeli wam się podobało, dajcie, dajcie sobie łapkę w górę. No i co? Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Cześć!